Czas na czytanie.
Maria Konopnicka, Wiatr. Czego ty jęczysz, ty bujny wietrze, i czego tak zawodzisz? Czemu nie siedzisz w chateczce swojej, tylko po polu chodzisz? Oj, tego jęczę, tego zawodzę, moje ty drogie dziecię, że nie mam chatki, rodzonej chatki i tułam się po świecie.
Maria Konopnicka, Wianki. A ta modra rzeka ogniami się pali, wesoła drużyna płynie po jej fali. Wesoła drużyna chwyta kwietne wieńce, co je zaplatały tych panienek ręce. Na wysokim brzegu panieneczka stała, modremi oczkami na wianek patrzała. Płyńże, mój wianeczku, po tej bystrej fali, póki się ten ogień świętojański pali. Płyńże, mój wianeczku, do brzegu drugiego, pytaj się tam ludzi o braciszka mego. Mój braciszek miły wędruje po świecie, a ja mu posyłam te różane kwiecie.
Maria Konopnicka, Sny. Już w łąkach wstają srebrne mgły, zachodnia świeci zorza, nad głową moją lecą sny, zza góry gdzieś, zza morza. Jak złote ptaki lecą tak, z wieczornym szumem w lesie, a każdy w złotych piórach swych tęczowe barwy niesie. I z barw tęczowych zwija mi przecudnej krasy baśnie, jak gwiazda Boża jasno lśni, gdy wioska cicho zaśnie. Jak słodko roni lipa ta swój szmer przeciągły cichy, jak wietrzyk w trawach cudnie gra, kołysząc róż kielichy. Jak polem brzęczą aż do zórz pszeniczne złote kłosy, jak cicho drzemią w pośród zbóż bławatki pełne rosy, jak śpiewa nocą jasny zdrój swoją piosenkę szklaną, jak noc królewski wdziewa strój, gwiazdami szatę tkaną. Jak przed okienkiem mojem tuż jaśminów pachną kwiaty, jak wioską chodzi anioł stróż i błogosławi chaty. I ja też składam z dłonią dłoń i klękam do pacierzy i w cichych modłach chylę skroń, gdy dzwoń zadzwoni z wieży. Dobranoc, miły dzionku ty, dobranoc, wiosko droga, niech noc ci błogie ześle sny, pod strażą zaśni Boga.